No Lola, koncert prosimy.
Idziemy.
Dzień dobry Państwu, zaczynamy z domu, jedziemy na testy. Jedziemy na testy Patrola. Zgadnijcie, kto będzie kierowniczką Patrola dzisiaj.
Dzisiaj ja, bo chciałam się przejechać, jeszcze nie miałam okazji. Muszę zobaczyć, co tutaj mój mąż wyprawia wieczorami.
No właśnie, żeby było jasne, że pracuję, a nie imprezuję. Tak, Leon? Bierzemy pieski, bo od razu się przejdą i ruszamy.
Lola.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Zobaczcie, jaka wesoła ferajna. <laughs>
Jedziemy na wycieczkę.
Gruzem rozwalonym jadą. To jeszcze do wymiany, nie mówiłem wam, jeszcze do wymiany mam całą deskę rozdzielczą. To jest taka przypadłość, która jest dosyć częsta w tych patrolach. Dobra. Gdzie ty jedziesz? Oczywiście nie jedziemy na drogi publiczne. Sobie polatamy.
Lola, zaraz dostaniesz wstrząsu mózgu.
No i jak się jeździ?
No, no, chciałam powiedzieć bardzo fajnie.
<laughs> Bardzo wysoko, nie?
<laughs> Super.
Tak z tego, co mówisz.
Jak w czołgu, a ja mam takie niskie auto, że muszę zwracać uwagę na wszystkie dziury, a tutaj w ogóle nie trzeba patrzeć na takie rzeczy.
Tak.
Super, świetnie, naprawdę, nie spodziewałam się.
Bo Elka ma Toyotę Aygo, całkiem co innego. Także różnica niesamowita. Wszystko się tu na razie trzęsie i telepie w nim.
<laughs> Na maksa głośno.
Ale to jest projekt na razie. Tu mi się klucha przykleiła. A tu się druga klucha przykleiła. Cofanie jak?
No, na luzie, ale też wiem, że mam mnóstwo miejsca, bo tutaj nic nie ma.
Jak na luzie, na biegu było.
No tak, ale chodzi mi, że się nie ten, nie stresuję, bo wiem, że mam przestrzeń.
Dobrze.
Ale trochę inaczej, bo jednak to jest bardzo długi samochód <laughs> i trochę ciężko mi go jeszcze wyczuć takiego.
Patrzcie.
Bardzo. Ciekawa jestem naprawdę, jakby się czymś takim jeździło w offroadzie po lasach i błocie. Musi być super uczucie.
No jakbyśmy założyli lift, opony dobre, M T ki, to by to szło jak przecinak.
Ja myślę, ja myślę, że ten, że Lola by chciała jechać z nami na wycieczkę. Nie wiem jak tam, nie wiem jak tam Leon u ciebie, ale Lola myślę, że jest okej.
Tak, Lola jest szczęśliwa. Lo... <laughs> Leon zwiedza, także jest okej.
Zamiana miejsc. No i teraz jedziemy na garaż.
Pięknie, nie?
Pięknie, tak.
Leo już zostawił swoje D N A.
Leoś. Loluś.
<laughs>
Pitbull.
Proszę Państwa, dzisiaj mam hostessę, wynająłem sobie do sprawdzenia pewnych parametrów mieszkalnych w tym samochodzie. Zapraszamy do środka.
Moje pierwsze pytanie, czy chcesz, żeby to było wejście tędy? Na tutaj do siedzenia?
Tak, ale myślę jeszcze nad wywaleniem tego podłokietnika tam, żeby wejście było też od środka łatwe.
Mhm. Nie, bo pierwsza myśl to, że można tu by jakiś uchwyt zamontować gdzieś, żeby się można było złapać, to nie?
Tak, dokładaj mi roboty, dokładnie, no. <laughs> To będzie raczej na pewno za wysoko. Tak, za wysoko jest. Siedzisko będzie o wiele niżej.
Jakby nie było tej półki tutaj, to byłoby dla mnie ok. Ja mam metr sześćdziesiąt siedem, no ale no nie jest, nie. Ale
Tym bardziej ja.
bym tak zrobiła taką symulację, powiedzmy tak, to będzie troszkę wyżej. Tym bardziej, że jak to podniesiesz, to zawsze tutaj można coś jeszcze pod spód schować na przykład, no nie?
Tak, obliczymy, pomyślimy i zobaczymy.
N H S, czyli służba zdrowia, ambulans, interior.
Potwierdzeniem ta, ta krew też była potwierdzeniem, że na pewno tutaj to było używane jako ambulans.
Mhm.
O, psy już chcą zamieszkać.
Jak tam, Leon? Podoba ci się? Nie, jednak nie.
Dobra, dziękuję za pomoc w przymierzeniu się do tego samochodu. Bardzo było miło.
No jak widzisz, uchwyt to tutaj by jednak się sprawdził. Tutaj jakiś... Ten próg jest fajny do wchodzenia.
Elcia leci z psami na spacer, a ja się biorę za elektrykę. Pokażę wam przed i po, bo to jest dosyć żmudna praca, dlatego nie będę was tym zanudzał. Żegnamy się. I wygląda to w tym momencie tak, że tam jest usunięte to urządzenie, które było. Tutaj mam kable, które idą gdzieś tutaj do tyłu i do góry. Tu coś wisi, tam coś wisi. Chcę tylko wam pokazać, ile mnie czeka pracy z tym. A najciekawsze jest tutaj. No, powiem wam, jest pajęczyna. Trzeba będzie ściągać konsolę, wszystkie te przełączniki i dojść z tymi kablami aż pod maskę. Dojść w sensie, skąd one idą. Tam też jest trochę kabli dookoła. Pokazuję wam to dlatego, żebyście widzieli, jaki będzie efekt za chwileczkę. Tam jest skrzynka. Tu jest taka ciekawa rzecz. Tutaj są połączone światła z tymi dolnymi. I fajnie to wygląda w nocy. Naprawdę robi efekt. Dlatego chcę je zachować, ale muszę przy okazji pamiętać o tym, żeby ich przez przypadek nie wyciąć tych kabli. I to zajmie mi bardzo dużo czasu, bo każdy jeden kabelek muszę sprawdzić. Nie żebym narzekał, tylko na pewno to opóźni kolejne etapy. Poza tym w tej części tutaj bagażowej, zobaczcie, też jest wesoło. I po tej stronie również wesoło. Proszę bardzo, jaka plątanina. Tym bardziej, że nie jestem elektrykiem samochodowym i na pewno mi to zejdzie trochę dłużej niż ktoś, kto się na tym zna, by robił. I tutaj sobie zainstalowałem tron, także idealnie mi się tam głowa mieści bez schylania się, garbienia, ani na kolanach bez klęczenia. Już widzicie, pierwsza wiązka spadła z góry, także tam się zaczyna robić czysto. Bez żadnych komplikacji. Tam mam dwa kable, które wchodzą na podsufitce do kabiny, to to będę musiał rozebrać i przeciągnąć je. Teraz przechodzę sobie na, tutaj na tył z tymi wiązkami. Ale miedzi jest sporo.
Uff, ale się zmachałem. Leży tego trochę. <laughs> Masakra. Nie spodziewałem się, że tego tyle będzie, ale dobra. Z tej całej wiązki, moi drodzy, interesują mnie tylko dwa kable. Żaden inny kabel nie służy niczemu, co by mi się przydało przy budowie tego domku na kołach. Tył góra prawa, tył góra lewa. To są te światła. Musiałem je odpiąć, żeby przeciągnąć wiązkę tędy i ją ściągnąć na dół. I teraz zastanawiam się tak, bardzo dużo pracy mi zajmie rozpakowywanie tego prezentu, który ktoś mi kiedyś zapakował. I prawdopodobnie wiązka jest połączona ze światłami, także nie wiem, czy nie łatwiej by było po prostu przejść sobie nową wiązką od dolnych świateł do górnych świateł. Tym bardziej, że część kabli sobie zachowuję, bo są naprawdę porządne, grube kable, nie ma co wyrzucać. Jak się nie przydadzą mi, to się przydadzą Odynowi. Jeszcze muszę ściągnąć kable od anten, bo anten tutaj nie może być, także anteny przełożymy, dlatego że tutaj pójdzie solar dwusetka. Dobra, ja rozpakowuję sobie to i zobaczymy, do jakich wniosków dojdę, jak będę miał już to bardziej klarowne. Tyle tego wyszło wszystkiego. Mamy trzy dni później i w końcu mam to ogarnięte. Tam jest tymczasowa deska, hula farelka, bo jest minus trzy albo cztery stopnie. Pozwijałem sobie, z tego też pozwijam, wykorzystam co się da. Za chwileczkę się bierzemy za izolację. I oczywiście wszystkie kabelki musiałem posprawdzać multimetrem, dojść do samego akumulatora w środku. Dlatego tutaj są też grubsze kable, jak możecie zobaczyć. I mógłbym je zostawić teoretycznie do ładowania hotelowych, ale to i tak jest sześć milimetrów kwadrat. A gdybym chciał ładować z silnika, to potrzebuję przynajmniej szesnaście. Przyszła izolacja. Tutaj mamy matę samoprzylepną. Wycisza samochód, czyli działa akustycznie. Przy okazji zmniejsza nam kondensację w samochodzie, czyli nie paruje, a później na to pójdzie taka mata z poliestru. To jest pięciocentymetrowy poliester. Także wygłuszenie, kondensacja, częściowa izolacja, główna izolacja, dwie warstwy. To i to. No, co chwilę dochodzi coś. Dobra, jeszcze jedna walka nam została. Potrzebuję nową konsolę, bo ta jest tak dotyrana, ale przynajmniej ta część już jest ogarnięta. Teraz ten bałagan. Kolejne dwie rzeczy, które usunąłem, to są folie z tych dwóch szyb tutaj, dlatego że one będą zalepione. Tak to wyglądało. To były jakieś notatki i przepisy. Muszę tylko usunąć teraz nadmiar kleju i one będą zalepione, bo tu będzie wiadomo ścianka, a z tej strony będzie zalepiona, bo tutaj będzie wisiał taki, można powiedzieć, przybornik z różnymi kieszonkami na przydatne rzeczy, żeby mieć sobie pod ręką.
Drodzy Państwo, nowy dzień i kilka kolejnych przeszkód. Raz, że dziury wyglądają bardzo źle. Trzeba będzie dużo szlifować. Dwa, że podłoga, która była przyklejona, dziwnie klej zaszedł w reakcję z tą izolacją, która tutaj jest. I zobaczcie, po złączeniu się izolacja zaczęła się topić dookoła. Takie są wypalone elementy. O, tutaj na przykład widać. Ciekawe, nie widziałem czegoś takiego jeszcze, żeby, żeby taka reakcja nastąpiła. Zobaczcie, to widać był klej, a tu jest takie stopione. Są takie wypalone jakby miejsca. Dziwne, prawda? Także trzeba będzie uważać z tym. Pierwszy element do izolacji jest to nadkole tutaj. I tutaj mamy klipsy od nadkoli zewnętrznych plastikowych. Jeżeli chodzi na przykład o Sprintera, to zabezpieczenie tych klipsów jest obowiązkowe, dlatego że to jest źle spasowane i często rdzewieje w tych miejscach. Tutaj teoretycznie mógłbym je zakleić, ale ze względu na to, że gdyby były robione jakiekolwiek modyfikacje i trzeba było to ściągnąć, to będzie problem. A skoro element wytrzymał tak siedemnaście lat, to nie ma sensu tego zaklejać. Zakleję to izolacją podwójną warstwą, ale jeżeli chodzi tutaj, nie będę ingerował w te klipsy, zaklejając je dodatkowo silikonem czy innymi zabezpieczeniami. Na tą płaską powierzchnię pójdzie izolacja, później klejem sprayu pójdzie tamta pięciocentymetrowa biała izolacja. Jeżeli chodzi o poliester, powciskam we wszystkie dziury. To głównie chodzi o to, że gdyby było trzeba coś zmienić, coś przerobić w ogóle, to będzie po prostu łatwy dostęp, będzie tylko trzeba wyciągnąć izolację z takich trudno dostępnych miejsc. I tak to wygląda, moi drodzy, cała komora wyścielona. Teraz wchodzi pięciocentymetrowa izolacja, a przyklejamy ją na klej w sprayu. Będzie się dało ją oderwać do serwisowych spraw. Dzięki temu klejowi nie będzie odpadała. No i tak to będzie wyglądało ostatecznie. Jeszcze tutaj pójdzie pasek na nadkole. Klej zostawiam na jakieś dwadzieścia sekund. I tak, proszę Państwa, finalnie to wygląda. Płaska powierzchnia przyklejona, dolna powierzchnia przyklejona, to częściowo przyklejone i to częściowo przyklejone. Mocno to się trzyma, to na pewno nie będzie się przesuwać w tym, ale w razie gdyby trzeba było do czegoś dojść tam, to nie będzie żadnego problemu. I tak, proszę Państwa, ja wiem, że się posypią komentarze typu czemu nie styrodur, dlaczego nie pianowanie i wiecie, jest mnóstwo sposobów na izolację. Większość z nich jest bardzo dobra. Ja wybrałem takie. Uważam, że mata zapobiegnie kondensacji, a poliester dodatkowo zabezpieczy przed utratą ciepła. W bardzo podobny sposób zrobiłem część kampera. Sprawdzałem, nie ma wilgoci, naprawdę to działa. Także nie chcę kombinować, jeżeli sam to sprawdziłem, działa.
Przejdźmy sobie na dach. Jak Wam już mówiłem, muszę zdemontować obydwie anteny, dlatego że to pójdzie solar. Tutaj mamy taką wentylację. Ja ją sobie rozkręcę i sprawdzę, na jakiej zasadzie to działa. Jeżeli wszystko tam jest dobrze, to po prostu wyszlifuję ją całą, pomaluję na nowo i ona zostanie tutaj. A jeżeli chodzi o solar, mamy tutaj długość dwa metry, szerokość mamy metr, ale do samej krawędzi. Zamówiłem panel dwieście watów, który akurat wypełni nam tą przestrzeń tutaj. To jest włókno szklane, tylko tutaj nie było lakierowane. Działa to troszeczkę jako świetlik. Tak wygląda od środka ta wentylacja, jest do wyczyszczenia. I udało mi się znaleźć nową konsolę, ale dopiero na AliExpress, także będzie szła z Chin. Kosztowała, teraz Wam się wyświetli, ale o ile pamiętam około pięćdziesiąt funtów. I tutaj cała deska rozdzielcza kosztuje około trzysta funtów, czyli półtora tysiąca złotych. I tak samo zobaczyłem, że są nakładki na deskę rozdzielczą, takie ciekawe, dosyć zamszowe, które zakrywają ten efekt poparzenia słonecznego. Zamówiłem także materiał na budowę mebli, konkretniej ramy i całej zabudowy. Będę to robił z aluminiowych profili i z aluminiowych kątowników. Wszystko to będzie spinane razem nitami. Moim zdaniem jest to najlepsza metoda, dlatego że wyjdzie to o wiele bardziej trwałe niż drewno. Aluminium jest lekkie. Całą zabudowę obliczyłem, że cała ta ścianka łącznie z wykończeniem będzie ważyła około sześćdziesiąt kilogramów. Dlatego też pasuje rozłożyć ciężar troszeczkę, patrząc na to, że kierowca będzie siedział po tamtej stronie i tak jak ja na przykład ja ważę ponad stówę, a zabudowa po tej stronie będzie ważyła sześć dych, to tak jakbym wiózł pasażera, także nie będzie to kompletnie wpływało na geometrię jazdy. Poza tym o solarze już wiecie, dwieście watów instalacja i prawdopodobnie zdecyduję się na gotowy generator prądu, czyli taki powerbank duży, dlatego że wrzucanie tutaj tych wszystkich elementów typu przetwornica, kontrolę solarów, wszystkie bezpieczniki i w ogóle potrzebowałbym na to mnóstwo miejsca jednak w tym samochodzie, a wszystko będzie tutaj takie troszeczkę, można powiedzieć, miniaturowe. Dlatego myślę o generatorze gotowym, który ma już wbudowaną przetwornicę, ma wbudowane wszystkie bezpieczniki, monitor, bo to też jest dodatkowa rzecz, na przykład, którą mam w swoim kamperze. Taki generator ma już wbudowany akumulator LiFePO cztery, także bardzo solidny. Na razie czytam opinie. W grę wchodzą znany wszystkim EcoFlow, Jackery, Yeti, jest tego mnóstwo, jeszcze się nie zdecydowałem, ale prawdopodobnie tą drogą pójdę. I co najważniejsze, dlaczego tak będzie? Dla-, dlatego, że to jest mikrokamper wyprawowy i nie zawsze musi spędzać się czas w środku w nim. I chcę, żeby każdy jeden element był wyjmowany z tego samochodu. Tak samo z generatorem prądu. Gdybyśmy to mieli wszystko umiejscowione w środku na stałe, to już nie da się tego wynieść i prawdopodobnie dokupię do tego dodatkowy solar, czyli na przykład będzie można ten powerbank naładować sobie w innym miejscu niż tylko w kamperze i po prostu używać go również do innych celów, typu na przykład w moim przypadku zabrać sobie ze sobą na plażę, łowiąc ryby. Dokładnie taka sama sytuacja będzie, jeżeli chodzi o lodówkę. Lodówka będzie również wyjmowana. Te wszystkie elementy, o których mówię, one będą miały swoje przeznaczone miejsce tutaj, z tym, że nie będą zamontowane na stałe, a będą po prostu mobilne. Czyli tak na przykład w moim przypadku, wyobraźcie sobie, biorę ze sobą generator, biorę ze sobą kuchenkę i biorę ze sobą lodówkę i idę na plażę łowić ryby. Drodzy Państwo, mamy dzisiaj sobotę wieczorem. Wybaczcie, że nie ma wielkich postępów w tym tygodniu, ale dlatego, że miałem dużo komplikacji z tymi kablami, jak widzieliście, ile tego było, także nie było łatwo naprawdę. W następnym tygodniu będzie troszeczkę więcej, również przyjdzie więcej elementów do zabudowy. Ja jadę dalej z izolacją dookoła.
Zobaczycie efekt końcowy w następnym odcinku i kolejne etapy, dlatego że czekam na mnóstwo rzeczy, które ma przyjść. W tym odcinku to tyle. Dziękuję Państwu bardzo za obecność. Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się i do następnego.